Witajcie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak możecie zauważyć, w dzisiejszym filmiku będę pokazywać wam cały mój osprzęt, którym nagrywam, tutaj odpowiednie akcesoria i, i tak dalej. No w sumie to zaczynamy. Jeszcze na wstępie chciałbym tutaj zaznaczyć, że dźwięk nagrywam nie na bieżąco, tylko potem jak już tutaj montuję, więc mogą być tam trochę takie nieścisłości, ale postaram się jak najładniej to zorganizować. Dlaczego taki zabieg robię? Ponieważ chciałbym, żeby mój głos był jak najlepszy, e, dlatego mam tutaj mikrofon taki już bardziej e, studyjny, można by powiedzieć, choć taki za niewielkie pieniądze, e, całkiem dobry i teraz to robię właśnie w Audacity, więc dźwięk powinien być całkiem fajny. Ok, bez zbędnego przedłużania możemy zaczynać. Jak możecie zauważyć, kask, w którym ja jeżdżę, jest to Shark. Oczywiście link do niego będzie w opisie. E, uchwycik na kamerkę jest to Telesin. Oczywiście ja nie jestem zbytnio fanem takich przylepianych, więc mam tutaj na paseczki. E, jedynym minusem trzeba było tutaj do tego uchwytu dokupić taką jeszcze tutaj e, taki uchwycik dodatkowy, o tutaj, bo kamerka po prostu się nie mieściła. Potem wam pokażę, jak to będzie wyglądać z kamerką. No, jak możecie zauważyć, te paski tutaj właśnie przechodzą. E, tutaj są tak poprzypinane. Te, mm, oczywiście te uchwyty nie są zbytnio dobre. Tutaj zaświecę wam teraz światełko z telefonu, o. I tutaj właśnie e, nie są zbyt dobre, tak? Mm, trzeba tam jeszcze sobie taką zrobić e, dodatkowy taki, taką linkę, żeby tą kamerkę zabezpieczyć jakoś. Ja jeszcze tego nie zrobiłem, ale tu zrobię. Jak możecie zauważyć, następną opcją jest mikrofon, który musi mieć koniecznie trzy piny, jak tutaj mogliście zauważyć. Ja niestety mam mikrofon na cztery piny, ale na szczęście producent dołączył przejściówkę, taki adapter na trzy piny, więc wszystko działa. Ona jest troszeczkę zbyt długa, ale to zaraz też wam pokażę. Oczywiście, żeby to wszystko miało ręce i nogi, kamerka GoPro musi mieć adapter, żeby podłączyć na wejście jack mikrofon krawatowy. Kamerka GoPro już nie produkuje takich wejść bezpośrednio do kamerki. Ostatnia chyba, ostatnie takie wejście było w GoPro Hero cztery Black. No niestety, wielka szkoda. Teraz kamerka musi trochę więcej ważyć z tym Media Modem. Ale no dobrze, odłóżmy sobie teraz to na bok. I teraz oczywiście, żeby kamerka działała, potrzebne są baterie. Owych baterii mam dwie, ale w przyszłości zamierzam sobie kupić jeszcze co najmniej jedną, żeby to wszystko fajnie się nagrywało, bo w cztery K niestety ta bateria szybko się zużywa. Kamerkę podłączamy tutaj na ten uchwyt, jak możecie teraz zauważyć, ja tutaj już zrobiłem cięcie, nie chciałem wam tym zanudzać. Ten adapter, jak mówiłem wcześniej, jak wspomniałem wcześniej, jest trochę za długi i no wygląda to tak, jak wygląda, ale mam nadzieję, że to spełni swoją rolę. E, mianowicie, dlaczego ja mówię tak, że spełni swoją rolę, bo ja wcześniej nagrywałem osobno mm, dźwięk, to znaczy na dyktafonie, który miałem w kurtce, a teraz właśnie, żeby sobie to trochę ułatwić, to planuję e, mikrofonik podłączyć do kamerki. O, właśnie taki mikrofon miałem w kurtce, e, podłączony do dyktafonu. No niestety, jak widzicie, no nie ma, nie ma szans, żeby go gdzieś tutaj upchać w kasku, a oczywiście kask byłby cięższy, więc nie wkładamy tego mikrofonu tutaj. Opakowanie starego mikrofonu wygląda mm, tak, jak teraz widzicie. Był to mikrofon Nevel S sześć M. Specyfikacje tam, jak mogliście zobaczyć, są, możecie sobie zatrzymać filmik, ale no tak jak mówię, nie było to zbyt wygodne w użytkowaniu, tak trochę zajmowało to czasu. No dobra, a tutaj mamy teraz ten nowy mikrofon, on kosztował około czterdzieści złotych na Allegro, pierwszy lepszy z brzegu. Mam nadzieję, że będzie się sprawował i moje filmy będą na e, lepszym poziomie. A teraz omówmy sprawę, jak ja mogę rozmawiać przez telefon podczas jazdy na motocyklu. Ano mianowicie jest e, to intercom, a dokładniej interfon. E, ja mam taki model, jak tutaj teraz widzicie. E, on jest e, oczywiście wodoodporny, jak to chyba większość e, interkomów. E, zakłada się go tutaj na takie właśnie zaczepy. O, wskakuje. Nie będę wam tutaj pokazywać, jak e, tam jest umiejscowiony w środku, tylko mogę wam pokazać. Czyli tutaj mamy e, głośniczki, które, przez które słyszę, a tutaj jest mikrofon do interkomu. E, on nie ma niestety pop filtra, bo mi odpadło i niestety zginął. No dobra, a teraz jak to się dzieje, że widzicie obraz z góry? E, ci, którzy oglądali, to na pewno wiedzą, że kupiłem sobie drona. Jest to D J I Air dwa S, jest to wersja, e, Fly More Combo, czyli mamy tutaj, jak możecie zauważyć, e, trzy baterie w zestawie, dodatkowo, e, zapas dodatkowych śmigiełek oraz taką torbę, jak tutaj teraz, e, pokazuję. W środku mam filtry N D, e, których jeszcze niestety nie używałem, ale w następnych filmikach postaram się ich użyć. Są to cztery, osiem, szesnaście i trzydzieści dwa. Pewnie zastanawiacie się, co to był za sprzęt. A to był mój stary laptop. Ale nadeszła nowa era montażu w cztery K. Oto mój nowy komputer, na którym będę montować wszystkie filmy. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał i widzimy się już niebawem w kolejnych.